Witam. Dziś kilka słów na temat palnika peletowego VIPER, którego dostałem na testy właśnie od firmy Timel, właśnie ze strony CO Sterowniki. Myślę, że coś niecoś już mogę powiedzieć, on ze mną już jest dość dłuższy czas, tak więc znam jego wady, znam jego zalety, bo są takie i takie, nie ma idealnych rozwiązań. Ale słuchajcie, na wstępie zachęcam do subskrypcji kanału. Warto subskrybować, niedługo właśnie takie porównanie pelet, ekogroszek, co wybrać, bo myślę, że dość ciekawy materiał. Zajrzyjcie oczywiście na stronę cokamar.pl, gdzie kupicie też palniki peletowe, też zajmuję się montażem ich, tak więc myślę, że jak najbardziej warto zajrzeć, ekogroszek, pelet, tak więc zajrzyjcie na moją stronę. A my dzisiaj przejdźmy do takiej krótkiej, powiedzmy, recenzji naszego palnika. Przedstawię Wam jego właśnie, mówię, wady i zalety. Tak jak wspomniałem, jest to oczywiście palnik peletowy VIPER. Taki dość specyficzny palnik z racji tego jego budowy, bo na rynku jakoś tam specjalnie nie widziałem za dużo tego typu rozwiązań, przynajmniej nie ma, no może nie to, że nie widziałem, tylko nawet nie ma za bardzo. Z wyrzutem płomienia, jak widzicie, do góry, tu mamy komorę paleniskową, bardzo podobnie jak w ekogroszku, tylko że pelet jest tu transportowany właśnie tą rurą i zsypywane, jakby, że tak określę, od góry na nasze złoże. I tak się to jakby powiedzmy pali. Tak, taka budowa troszkę inna, ale co na pewno jest to konstrukcja toporna i bym tak to określił za to słowo, ale no tak to trzeba by nazwać po imieniu, bo nie ma praktycznie tutaj wszystkie elementy tego typu, one są zimne. Ja gdzieś tam, jak znajdę jakieś zdjęcia czy ze pirometru, mierzyłem temperaturę tutaj, no to ona sięga zaledwie 70-80 stopni do 90. No słuchajcie, co to jest temperatura dla blachy? Chyba to jest bodajże albo kwasówka, albo nierdzewka. Tak? To jest żadna temperatura i no nic się z tym na pewno nie stanie. Koszyczek cały paleniskowy to jest właśnie też element, który rzeczywiście jest narażony na zużycie, ale zaznaczę, każdy jakby miał ochotę wymienić, bo mu się coś stanie nie po jakimś czasie. Jest to tak proste dziecinnie. Ja sobie tu poluzowałem tą śrubkę, wystarczy tą zsypkę i mamy nasz koszyczek. O, widzicie, specjalnie nieczyszczone nic w żaden sposób, wyjęty z palnika. O, widzicie, cały koszyczek paleniskowy. No i na dole mamy ruszt, który też jest bardzo prosto, myślę, że zobaczycie, wyciągany. Tak więc tutaj i ruszt możemy wyciągnąć. Tak, to jest, nie jest to głupim rozwiązaniem, jest to dość proste. Pod tym względem jest jak najbardziej w porządku.
Na pewno on ma też wadę, zaznaczę, którą no nie przeskoczymy. Jest to palnik do montażu tylko praktycznie z boku kotła. Z przodu kotła raczej w drzwiczkach się nam nie nadaje do montażu z racji jego budowy, wymiarów. To nie jest do montażu. To jest typowy palnik peletowy, zamiennik palnika na ekogroszek. Jeśli ktoś ma ochotę zmodernizować kotłownię właśnie, ma dość powiedzmy ekogroszku, to to jest idealnym rozwiązaniem, ponieważ praktycznie palenisko jest w tym samym miejscu co ekogroszku i idzie nam do góry płomień. Jeśli ktoś się boi, że przeciwległą ścianę, żeby dawać deflektory, no to tutaj ma wyrzut górny i nie ma jak najmniejszego problemu właśnie z tym, żeby zmienić, zmodernizować kotłownię właśnie na pelet pod względem, mówię, to jest idealne rozwiązanie do zamiennik, bym powiedział, kotła, palnika na ekogroszek. Pod tym względem, no to jest, mówię, i minus, i plus, bo minusem jest to, że w drzwiczkach go nie zamontujemy. Same rozmiary tutaj są bardzo duże i w większości drzwiczek raczej nam nie podpasują, po prostu byłoby dość uciążliwe. Pod tym względem niestety montaż tylko boczny w oryginalne jakby gdzieś miejsce pod względem tego, że był stary palnik na ekogroszek. Mówię, w kotłach typowo węglowych, zasypowych, gdzie nie mamy z boku otworu, będzie go bardzo ciężko założyć z racji tego, że ostatnio nawet byłem na montażu u klienta, no drzwiczki są tak małych rozmiarów, że praktycznie no nie ma opcji, żeby tu nam to weszło i pod tym względem niestety byśmy nie zamontowali go w drzwiczkach, ale z boku kotła jak najbardziej to jest na pewno jego minusem. Kolejne elementy, mówię, jeśli mówimy o jakiejkolwiek wymianie, nawet tutaj to mamy tylko 4 śrubki, wymieniamy element dość prosty, tak więc pod tym względem jest bardzo dobrze i nie mam zastrzeżeń. Przyczepiłbym się, to oczywiście to jest moje zdanie, może producent się nie zgodzi czy coś, ale tutaj mamy, mam nadzieję, że mi się uda Wam pokazać. Ok, jak możemy zobaczyć właśnie środek, sam ruszt, tutaj niestety on pracuje tylko praktycznie do połowy. Ja bym to zrobił na pewno inaczej. Myślę, że to byłoby troszkę lepsze według mnie oczywiście rozwiązanie, ale wiadomo, że producent to zrobił tak, że podczas pełnej pracy, czyli po gaszeniu czy coś, chowałby mi się praktycznie ten dzyndzel do samego końca tutaj, do przeciwległej ścianki. Całe te wszystkie skrzepy czy coś mimo wszystko by spadały, no i wypadałyby nam tutaj z tej strony. Tak więc zaraz Wam też tutaj pokażę, tak więc ja bym to zrobił w ten sposób, a podczas normalnej pracy by tylko ruch był kawałeczek, żeby po prostu ten zgorzel, który nawet powstanie, żeby go rozbić. Tak więc ja bym to na pewno w ten sposób rozwiązał. No może nie byłoby to idealne, ale to jest moje oczywiście zdanie. Tak więc ja to widziałbym tak. Myślę, że ogólnie palnik na pewno fajny.
Toporny, ciężki. To też warto gdzieś zwrócić uwagę, bo to jest 20 kW palnik, jest dość toporny, ciężki. Kolejnym elementem na plus według mnie tego naszego palnika jest też to, że na innym palniku powstawały na przykład spieki większe, że tak określę. Tutaj jak już wypada nam powiedzmy popiół, ja Wam postaram się zaraz pokazać, bo tu mówię, <clears throat> mamy zupełnie z innej strony, bo popiół cały wypada nam tu z przodu. Ja Wam gdzieś tutaj pokażę. Obniżymy i zobaczycie sobie mniej więcej, jak to wygląda. Tu i ten zgorzel, który nawet jeśli powstanie nam w palniku, on jest tak rozbijany, że zostają bardzo małe, drobne grudki i pelet nawet gorszej jakości, zaznaczę, gorszej jakości spala się dużo lepiej niż na palnikach, które jakby powiedzmy nie są do tego przystosowane. Tutaj paliłem i MDF i paliłem różne gówna, że tak już określę, i bez problemu spalałem. I jakichś takich nawet spieków nie było strasznie dużych, tak więc pod tym względem na pewno jest to w porządku. No i jak widzicie, tu jest cały ten otwór, którym wypada nam zgorzel. Jeszcze tu jest taka, jakby coś miało powstać, no to nam rozbije dodatkowo. Tak myślę, że tak to się prezentuje. Tak. Słuchajcie, palnik na pewno bardzo fajny. Też wadą, przynajmniej w moim przypadku, jak mamy pelet dobrej jakości A1, A2, rozpala się świetnie, super, nie ma problemu. Niestety przy gorszej jakości pelecie, właśnie typu jakiś MDF, czy w ogóle już jakieś gówno, czy psa buda zmielona, no to mamy delikatne problemy z rozpalaniem i w naszym sterowniku trzeba przełączyć czujnik wiodący, czyli z czujnika foto na PT1000 na spaliny i rozpala nam się bezproblemowo, świetnie. Mamy możliwość, oczywiście mamy też foto w nim. Przy dobrej jakości pelecie rozpala się, nie ma problemu, nic się nie dzieje. Niestety przy gorszej jakości pelecie mamy problem podczas rozpalania, przynajmniej ja nie potrafiłem tego w żaden sposób ustawić. Potrafił mi, niestety foto potrafiło mi zanikać, no i automatycznie kocioł, sterownik nie widział tego, że pali się, no i nam potrafił wygasić. Ale to tylko przy gorszej jakości pelecie, ale jak już wiemy, że mamy gorszej jakości pelet czy coś, przełączamy go na czujnik wiodący PT1000 i tak naprawdę problem znika i nie widzimy większej różnicy podczas rozpalania, podczas tego, że coś się dzieje. Na pewno, mówię, nawet najgorszej jakości pelet jesteśmy w stanie <clears throat> stosunkowo nieźle go spalić i tutaj bez dwóch zdań. Dodatkowym aspektem jest też to, zależy kto jaką oczywiście pracę naszego palnika lubi. Możemy bardzo nisko z mocą jego zjechać. Bardzo nisko z mocą to znaczy, jak palniki peletowe poniżej powiedzmy 20%, 25% nie bardzo chcą już pracować, bo to foto im zanika, w ogóle jakieś tam, no przygasa ten płomień.
Tak tutaj tego problemu nie ma. Może pracować z mocą, nawet tam testowałem go na 12-13% i bez problemu sobie radzi, pali się w trybie ciągłym. I to foto powiedzmy faluje wtedy, jak już mamy czujnik wiodący foto, oczywiście faluje, ale nie zgaśnie nam, nic się nam nie dzieje. Myślę, że jak najbardziej jest pod tym względem w porządku i zastrzeżeń ogólnie nie mam. Słuchajcie, jak macie oczywiście pytania, no to piszcie w komentarzach, ja z miłą chęcią Wam odpowiem. Kilka słów o cenie, która obecnie jakby jest na ten palnik. Ktoś powie dużo, ktoś powie mało. Oczywiście, no bo też tego nie wspomniałem, palnik kupujemy w zestawie ze sterownikiem SKZP 04. Rura Spiro, rura podajnika, nie mamy kosza. No ale powiedzmy, kosz to jest najmniejszy problem, możemy zrobić z kosza na śmieci, samemu z płyty MDF sobie gdzieś tam zrobić, tak więc tu pod tym względem problemu nie ma. Cena jest to 5000 zł za wersję 20 kW, jest to 5000 zł bez montażu. Tak. Cena, ktoś powie, że duża, ktoś powie, że mała, oczywiście jest to cena brutto. Powiem tak, no jest to toporny palnik, toporna jednostka, toporna konstrukcja, która raczej nie powinna ulec uszkodzeniu w żaden sposób, nie powinno nic się z nią zadziać czy wydarzyć. Wydaje mi się, że nie jest jakąś ceną super wygórowaną, ale na pewno mamy na rynku palniki, które są tańsze i to też warto w jakiś sposób wspomnieć, że są palniki, które są zdecydowanie tańsze od tego. Czy lepsze? No to pozostawiam Wam do oceny. Ja Wam też będzie niedługo recenzja innego palnika, który też mam w jakiś sposób na testy, też sprawdzam, palę i też swoje zdanie powiem. Tak, co do ceny, co do wartości zestawu, sami sobie odpowiedzcie na pytanie, czy warto, czy też nie warto wydać tyle za tego typu konstrukcję, tego typu palnik. Na pewno mówię, jest to dość toporna jednostka, która, mówię, nie ulegnie uszkodzeniu. Spasowanie elementów jak najbardziej jest ok. Mówię, żadnych tutaj zastrzeżeń pod tym względem nie mam, bo to sprawdzał się u mnie bardzo dobrze. Zaznaczę, w moim kotle na przykład na pewno minimalnie wyższą miałem temperaturę spalin na tym palniku niż na innej firmie z wyrzutem bocznym, no ale to oczywiście jest normalne z racji tego, że tam płomień idzie, cały wymiennik pracuje od dołu, tutaj pracuje od wysokości tego do góry. Inna konstrukcja, inna budowa, ale mówię, jako zamiennik kotła na ekogroszek, typowy, jeśli ktoś miał palnik, tradycyjną retortę i chce wsadzić, jak najbardziej mogę polecić, bo to mu się sprawdzi, mówię. Też gdzieś wspomnę, bo to też gdzieś ktoś już pytał, mówi, czy można tutaj palić ekogroszkiem. Nie, nie można tu palić ekogroszkiem, ani peletem węglowym Warmo, bo takowe już pytania niestety usłyszałem. <clears throat> To jest typowo palnik peletowy, zaznaczę, peletowy, nie ekogroszkowy.
Bo mówię, wiele, wiele już gdzieś tam osób pisało, pytało pod tym względem właśnie, czy można palić? Nie, nie można, tylko pelet, ale zaznaczę, pelet praktycznie każdej jakości można tutaj spalać i większych problemów nie ma. Oczywiście ja zalecam spalanie peletu tylko właśnie certyfikowanego A1, DIN czy A2, ale już nie zalecam spalania jakiegoś przemysłu, no bo to różnie niestety może być, a już nie mówię o jakichś tam MDF-ach. Oczywiście poradzi sobie z tym palnik bez największego problemu, ale niestety no, efektywność tego spalania i związki szkodliwe, które niestety są w tym pelecie, bo tam jest dodawane różne rzeczy, dlatego nie polecam. Słuchajcie, myślę, że taka opinia pozostawiam Wam, czy warto, czy nie warto. Według mnie palnik jak najbardziej fajny, bez większych zastrzeżeń, co też właśnie mówię, wspominałem, zobaczcie nawet na śruby. Lekko okopcone, ale nie w żaden sposób przypalone, spalone czy coś, bez problemu odkręcimy i powiedzmy, że w każdej chwili możemy zdemontować nasz palnik i tutaj pod tym względem problemów nie powinniście mieć. Słuchajcie, myślę, że na dzisiaj tyle. Jak macie pytania, piszcie, komentujcie, ja oczywiście będę czytał, na większość postaram się odpowiedzieć. A cóż, widzimy się w kolejnym filmie. Zasubskrybujcie kanał, warto subskrybować. Zajrzyjcie oczywiście na moją stronę cokamar.pl, gdzie kupicie właśnie palniki na pelet ekogroszek. A my cóż, przechodzimy do kolejnych filmów. Trzymajcie się, cześć!